Cześć, z tej strony Magda.
I Grzegorz, witajcie na kanale Kręcimy Nieruchomości.
Realizujemy ten projekt od 3 lat i jesteśmy pionierami tego formatu wśród agentów nieruchomości.
A na co dzień sprzedajemy właśnie nieruchomości klasy premium i z tą branżą jesteśmy związani od ponad 10 lat.
Ja dla niej rzuciłam radio,
A ja miałem być stuprocentowym prawnikiem i w tym zawodzie robić karierę.
jednak wspólna pasja do nieruchomości połączyła nasze drogi.
I zmieniła wszystko.
Na naszym kanale otwieramy dla Was drzwi do najbardziej inspirujących wnętrz z rynku premium.
Subskrybuj nasz kanał i wejdź razem z nami do wyjątkowych domów, rezydencji i willi rodem z MTV Cribs. Ponadto znajdziesz tu masę wartościowych informacji z rynku nieruchomości, wystroju wnętrz i branżowych newsów.
Zapraszamy!
Zapraszamy!